Cześć! W tym filmie chciałbym Ci wytłumaczyć, jak używać odwołań względnych podczas rejestrowania makro. Standardowo działa to tak, że używamy odwołań bezwzględnych. Dlatego koniecznie, jeżeli potrzebujemy użyć odwołań względnych, musimy pamiętać, aby użyć właśnie polecenia użyj odwołań względnych. Jaka jest różnica? Zarejestrujmy drugie makro i sprawdźmy tak naprawdę to w praktyce. Dlatego też klikam zarejestruj makro. Następnie wpisuję drugie makro. Skrót klawiszowy, użyjmy skrótu klawiszowego Ctrl-Shift-D, drugie i użyjmy tego skrótu. I wprowadźmy sobie opis, że jest to drugie makro wprowadzające aktualną datę względnie i potwierdzamy OK, po to, żeby nasz rejestrator się uruchomił. Na tym etapie, po kliknięciu OK, musimy upewnić się, że jest aktywowane polecenie użyj odwołań względnych. Kliknięcie w polecenie użyj odwołań względnych powoduje, że teraz wszystko to, co będziemy rejestrować, będzie względne. Czyli nie będziemy musieli tak naprawdę za każdym razem wykonywać polecenia, które mówi bezwzględnie udaj się w to miejsce. Spójrzcie, jeżeli teraz po prostu zacznę pisać równa się dziś, będąc nawet w tej komórce, która była przed chwilą pełna i miała również funkcję dziś, to w tym momencie nie jest istotne, ponieważ ja decyduję się, jak chciałbym, żeby to moje makro było nagrane. Ono nie widzi tak jakby tej wartości, widzi to, co ja wykonuję. Dlatego też, jeżeli kliknę polecenie i wpiszę formułę tutaj dziś, następnie potwierdzę to enterem, to efekt mamy identyczny jak wcześniej. Mam na myśli wprowadzenie w komórce bezpośrednio daty, a następnie udanie się do poniższej komórki. Natomiast jeżeli zatrzymam teraz to rejestrowanie i udamy się do kodu w celu, żebyśmy podejrzeli, jak to przede wszystkim makro za chwileczkę wygląda, zobaczymy tą gigantyczną różnicę. Już teraz Wam pokażę, że w samym użyciu będzie gigantyczna różnica, dlatego też skasuję tą pozycję i spójrzmy. Pierwsze makro jak działało? Ctrl-Shift-P. Bezwzględnie do komórki A1 wprowadź datę. Ale nasze drugie makro Ctrl-Shift-D, spójrz, wprowadza tak naprawdę funkcję dziś do tej konkretnej komórki. Dlaczego? Ponieważ wprowadza ją względem tej komórki, gdzie jesteśmy. Już nie bezwzględnie do komórki A1, tylko tam, gdzie jestem. Ja pierwotnie byłem w komórce A1, czyli ja od tamtego miejsca rozpoczynałem wpisywanie polecenia. Dlatego też on pamiętał, że w aktywnej komórce, w której byłem, mam wprowadzić polecenie. Dlatego tak samo teraz to realizuję. Jeżeli jestem w aktywnej komórce, to zaczyna to realizować. Dlatego też ustawię się tutaj Ctrl-Shift-D i mam aktualną datę. Z przejściem do jednej komórki poniżej, niemniej jednak wykonuję to względem komórki, w której jestem.
Względem. Wcześniej była ta bezwzględność. Spójrzmy, jak wygląda to w kodzie. Dlatego też udajmy się do polecenia makra, w którym przy zaznaczonym makrze drugie makro klikniemy w polecenie edycja. Przesunę sobie to okno również do prawej krawędzi, aby dzielić okno sąsiadująco z programem Excel. I teraz możemy zaobserwować następującą rzecz, że mamy tutaj teraz dwa polecenia. Spójrzmy. To polecenie dotyczyło naszego pierwszego makra. Natomiast drugie makro możemy zaobserwować, że po pierwsze jest krótsze, a dwa, że ma inną składnię. I teraz zauważ, że nie mamy nigdzie bezwzględności, czyli nie mówimy nigdzie udaj się do konkretnej komórki A1 i ją zaznacz, tylko mamy poinformowane w aktywnej komórce od razu wprowadź formułę po prostu dziś. A następnie zaznacz, tak to będzie działać, komórkę, tak, w której jesteś, jedną poniżej. Ponieważ pojawia się tutaj polecenie offset. Offset jest to przesunięcie komórki. I teraz jedynka tutaj, ta pierwsza w tym nawiasie oznacza, że po wierszach, czyli mówiąc inaczej, jedynka mówi przejdź jeden wiersz w dół, przecinek mówi przejdź do drugiego argumentu, w którym jest poinformowanie, ile kolumn mamy iść na przykład w prawo, prawda? Bądź na przykład w lewo. Ponieważ -1 oznaczałoby, że idziemy wiersz do góry, +1 oznaczałoby, że idziemy wiersz w dół, -1 oznaczałoby, że cofamy się w jedną kolumnę, a +1 oznaczałoby, że idziemy o jedną kolumnę w prawo. Niemniej jednak na tym etapie najważniejsze jest to, żeby zapamiętać, że względem aktywnej komórki my się przesuwamy o jedną komórkę w dół. Czyli my nie idziemy bezwzględnie do komórki A2. Tak? Nie idziemy. Dlatego też jeżeli stoimy w dowolnej komórce, w dowolnej i wykonamy właśnie to polecenie Ctrl-Shift-D, to dokładnie tak jest realizowane to polecenie. Czyli względem komórki, w której jesteś, wstaw funkcję dziś, a następnie przejdź i przesuń się o jeden wiersz w tej komórce poniżej, czyli dokładnie w ten sposób. Na tym właśnie polega różnica pomiędzy użyciem odwołań względnych i bezwzględnych. To wszystko, co chciałem pokazać Ci w tym filmie.